Jesteś w niebezpieczeństwie prowadzenia życia tak wygodnego i łagodnego, że umrzesz, nie zdając sobie sprawy ze swojego prawdziwego potencjału. Najważniejsze rozmowy, jakie kiedykolwiek przeprowadzisz, to te, które będziesz prowadził ze sobą. Albo się poprawiamy, albo się pogarszamy. W każdej porażce jest coś do zdobycia, nawet jeśli to tylko praktyka na kolejny test, który będziesz musiał przejść. Bo ten następny test nadchodzi. To pewnik. Zawsze bądź gotów dostosować się, przekalibrować i kontynuować pracę nad sobą w jakiś sposób. Nie przestawaj, gdy jesteś zmęczony. Przestawaj, gdy skończyłeś. Większość wojen wygrywa się lub przegrywa w naszych własnych umysłach. Nie możemy kontrolować wszystkich zmiennych w naszym życiu. Chodzi o to, co robimy z otrzymanymi lub odebranymi nam szansami, co decyduje o tym, jak historia się zakończy. Bilet do zwycięstwa często polega na dawaniu z siebie wszystkiego, gdy czujesz się najgorzej. Moje szczęście to odzwierciedlenie cierpienia podczas mojej podróży i wiedza, że nigdy się nie poddałem ani nie byłem kierowany przez nikogo na tej ziemi. Gdy myślisz, że skończyłeś, jesteś dopiero w czterdziestu procentach tego, na co zdolne jest twoje ciało. To tylko limity, jakie nałożyliśmy sobie sami. Mów sobie prawdę, że straciłeś już wystarczająco dużo czasu i masz inne marzenia, które wymagają odwagi do zrealizowania, aby nie umrzeć jak tchórz. Tylko ty możesz opanować swój umysł, co jest niezbędne do życia odważnym życiem pełnym osiągnięć, które większość ludzi uważa za poza ich zdolnościami. Zdecydowana większość z nas to niewolnicy swoich umysłów. Większość nawet nie podejmuje jakiegokolwiek wysiłku, gdy chodzi o opanowanie swojego procesu myślowego, bo to niekończąca się praca i niemożliwe do wykonania poprawnie za każdym razem. Analizuj swój harmonogram. Wyeliminuj puste nawyki, spal bzdury i zobacz, co zostanie. Zaprzeczenie to ostateczna strefa komfortu. Każdy czasem zawodzi, a życie nie ma być sprawiedliwe, a tym bardziej podążać za wszystkimi twoimi zachciankami. Ból otwiera tajne drzwi w umyśle, prowadzące zarówno do szczytowej formy, jak i pięknego milczenia. Myślałem, że rozwiązałem problem, kiedy naprawdę tworzyłem nowe problemy, podążając ścieżką najmniejszego oporu. To o wiele więcej niż umysł nad materią. Wymaga nieustannej samodyscypliny, by codziennie planować cierpienie.
Nikt nie przyjdzie ci z pomocą. Nikt nie przyjdzie cię uratować. Wszystko w życiu to gra umysłowa. Kiedykolwiek zostajemy porwani przez dramaty życia, duże i małe, zapominamy, że bez względu na to, jak bardzo boli, bez względu na to, jak okropne jest torturowanie, wszystko złe kończy się. W wojsku zawsze mówimy, że nie dorastamy do poziomu naszych oczekiwań, lecz spadamy do poziomu naszego wyszkolenia.
To nie zawsze będzie po twojej myśli, więc nie możesz utknąć w przekonaniu, że tylko dlatego, że wyobraziłeś sobie pewną możliwość, zasługujesz na nią. Twoje roszczeniowe myślenie to martwy ciężar. Pozbądź się go. Nie skupiaj się na tym, co uważasz, że zasługujesz. Celuj w to, na co jesteś gotów zasłużyć.